Uniwersytet Rolniczy wywodzi się z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Pierwsze próby nauczania rolnictwa na poziomie akademickim w Krakowie sięgają roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego, kiedy to przy Wydziale Filozoficznym utworzono trzyletnie studium rolnicze, przekształcone następnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w Wydział Rolniczy Uniwersytetu Jagiellońskiego. Stanowił on podstawę do utworzenia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku Wyższej Szkoły Rolniczej. I tę datę przyjmujemy za początek autonomicznej działalności. Potwierdzeniem akademickiego poziomu kształcenia było nadanie w dwa tysiące ósmym roku statusu Uniwersytetu Przymiotnikowego. I od tej chwili funkcjonujemy jako Uniwersytet Rolniczy imienia Hugona Kołłątaja w Krakowie. Jesteśmy uczelnią, która czerpiąc z tradycji stawia na nowoczesność i innowacyjność. Wysoki poziom konkurencyjności oferty edukacyjnej i badawczej przyczynia się do budowy trwałej i rozpoznawalnej marki Uniwersytetu Rolniczego w regionie, w kraju i na świecie, o czym za chwilę opowiemy.
Współczesna technika rolnicza wykorzystuje technologie, które są porównywalne z technologiami wojskowymi, a rolnik staje się operatorem zaawansowanych maszyn rolniczych. Po zaprogramowaniu poleceń maszyna wykonuje samodzielnie określoną czynność technologiczną. Technika satelitarna pozwala określić plon, zasobność gleby czy kondycję roślin i dopasować precyzyjne nawożenie, ochronę chemiczną czy zwalczanie chwastów. Rozwój techniki rolniczej koncentruje się wokół zagadnień mechatronicznych związanych z systemami mobilnymi i stacjonarnymi. Ich wykorzystanie przyczynia się do zwiększenia jakości plonu i zmniejszenia negatywnego oddziaływania produkcji na środowisko. To duże pole do popisu dla współczesnego inżyniera rolnictwa.
Stereotyp rolnictwa jako producenta wyłącznie żywności powoli odchodzi w przeszłość. Tu w rolnictwie produkuje się także surowce do wytwarzania biopaliw, takich jak biogaz, estry metylowe olei roślinnych czy pelety lub brykiety w pełni zastępują gaz ziemny, ropę naftową czy węgiel. Absolwenci Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie potrafią te biopaliwa produkować, atestować i racjonalnie eksploatować.
Polska jest jednym z pięciu największych producentów ziół w Europie. Ich uprawa i przetwórstwo to dziedziny o coraz większym znaczeniu gospodarczym. Wykorzystuje się je w lecznictwie, produktach spożywczych czy kosmetykach. Rośnie zainteresowanie ziołami jako źródłem naturalnych barwników, aromatów i składników funkcjonalnych przeznaczonych do produkcji żywności prozdrowotnej. Najbardziej dynamiczny rozwój obserwowany jest w produkcji kosmetyków. Szczególnym zainteresowaniem cieszą się kosmetyki naturalne produkowane z surowców zielarskich pochodzących z gospodarstw ekologicznych, których receptury nie zawierają lub też zawierają w niewielkiej ilości substancje konserwujące. Rynek pracy jest szeroko otwarty dla fachowców w tej dziedzinie. Takich właśnie specjalistów kształcimy na Uniwersytecie Rolniczym, w tym także na studiach podyplomowych.
Niedobór wody według O N Z do dwa tysiące dwudziestego piątego roku dotknie ponad połowę państw na świecie. Dotyczy to także Europy, gdzie Polska, należąc do krajów o najniższych zasobach wodnych, zmaga się z występującymi co kilka lat suszami i powodziami. Istotnym problemem jest też niska jakość tych zasobów, co jest kolejnym czynnikiem ograniczającym ich dostępność. Nawet w rozwiniętej Europie nadal nie oczyszcza się wszystkich ścieków miejskich. Szczególnego znaczenia nabiera więc racjonalne gospodarowanie dostępną wodą. To w dużej mierze od użytkowania przestrzeni rolniczej zależą nasze zasoby wodne, jakość wód oraz ograniczenie skutków susz i powodzi. Jest jeszcze wiele do zrobienia. To zadanie dla specjalistów z zakresu inżynierii środowiska.
Poprawa jakości jest również najważniejszym zadaniem w dziedzinie technologii żywności. W naszych nowoczesnych laboratoriach wyposażonych w najnowszą aparaturę analityczną, pracujemy nad podnoszeniem jakości produktów żywnościowych, projektujemy nową, prozdrowotną żywność dla diabetyków, dla osób otyłych, dla osób chorych na celiakię czy osteoporozę. Badamy właściwości funkcjonalne żywności pochodzenia roślinnego. Mogę zapewnić, że nasza polska żywność charakteryzuje się wysoką wartością odżywczą i niskim poziomem zanieczyszczeń. Jest bezpieczna, również dlatego, że ją często kontrolujemy. Produkcja żywności i wyzwania z nią związane dają dobrą perspektywę zatrudnienia dla technologów żywności, dietetyków czy towaroznawców.
Żeby produkować zdrową żywność, uprawiać musimy silne i zdrowe rośliny, które dla osiągnięcia wysokich plonów nie potrzebują dużych ilości chemicznych środków ochrony roślin czy sztucznych nawozów. Dzięki odpowiedzialnemu wykorzystaniu nowatorskich i oryginalnych metod biotechnologii pomagamy w wyborze roślin o zwiększonej odporności na choroby, suszę, zalewanie pól czy o zwiększonej zdolności przetrwania jakże kapryśnych ostatnio zim. Staramy się też przyspieszyć cykl hodowania nowych odmian roślin lepiej dostosowanych do zmieniającego się klimatu i wymagań rynku. Aby tego dokonać, zgłębiamy tajemnice życia roślin, studiując biologię ich rozwoju. To fascynująca naukowa przygoda również dla studentów.
Równie interesujące są badania prowadzone na zwierzętach. Współczesna medycyna weterynaryjna wykorzystuje komórki macierzyste zawarte między innymi w bogatopłytkowym osoczu w celu leczenia urazów kończyn u psów. Obecnie badania prowadzone na modelu zwierzęcym są bardzo ważne i prawie zawsze poprzedzają badania w medycynie ludzkiej. Na Bielanach dobiega końca budowa Ośrodka Medycyny Eksperymentalnej i Innowacyjnej, wspólnego przedsięwzięcia Uniwersytetu Jagiellońskiego i Uniwersytetu Rolniczego. To właśnie tutaj absolwenci kierunku weterynaria będą mogli prowadzić innowacyjne badania z zakresu medycyny weterynaryjnej. Studenci, którzy już teraz odkryją w sobie pasję naukową, mogą korzystać z bogatego zaplecza aparaturowego naszych uniwersytetów, do którego dołączy w przyszłości Uniwersytecka Poliklinika Weterynaryjna w Przegorzałach oraz Klinika Małych i Dużych Zwierząt w Rząsce.
Krajobraz jest w coraz większym stopniu przeobrażany przez człowieka. Architekci krajobrazu diagnozują niepokojące zjawiska występujące w przestrzeniach publicznych i indywidualnych, pojawiające się między miastem a wsią. Uczymy studentów nowoczesnego projektowania architektonicznego przy uwzględnieniu tradycji regionalnych, zasad estetyki, piękna i proporcji. Dzięki znajomości dziedzictwa kulturowego i posiadaniu niezbędnych umiejętności projektowania można w sposób zrównoważony kształtować krajobraz.
Obszary wiejskie to nie tylko uprawa roli i roślin, ale to również dogodne miejsce dla turystyki i wypoczynku. Tu agroturysta znajdzie ciszę i spokój, przyjaznych ludzi, zdrowe jedzenie, czystą wodę i powietrze. To tu dzieci mogą z bliska zobaczyć zwierzęta gospodarskie. Mogą przekonać się, że krowa tak naprawdę nie jest niebieska. Mogą zobaczyć, jak wypieka się chleb, jak wyrabia się masło. To jest niebagatelna, koszty pobytu. Są one blisko czterokrotnie niższe niż pensjonat. W Polsce jest około dziesięć tysięcy gospodarstw agroturystycznych. Zapotrzebowanie na tą formę wypoczynku będzie rosło. Turyści z zagranicy dopiero odkrywają uroki polskiej wsi. Żeby agroturystyka była dochodowa, musi być prowadzona w sposób profesjonalny. Nasz uniwersytet kształci kadry dla potrzeb agroturystyki. Kształcimy młodzież na pierwszym stopniu, czyli inżynierskim, oraz na drugim, bardziej zaawansowanym, magisterskim.
Kształcimy wykwalifikowane kadry nie tylko dla samego rolnictwa, ale także dla szeroko rozumianej gospodarki żywnościowej i agrobiznesu. Prowadzimy innowacyjne badania w takich obszarach jak nauki przyrodnicze, odnawialne źródła energii czy informatyka stosowana, a w ich komercjalizacji pomaga Centrum Transferu Technologii. Uczestnictwo w wymianie międzynarodowej umożliwia czynny udział w globalnym obiegu myśli i wiedzy. Biorąc pod uwagę zmodyfikowany indeks Hirscha, jesteśmy aktualnie najlepszą uczelnią o profilu rolniczym w Polsce. Nasze badania skupiają się wokół sektora life science, który dla Małopolski ma strategiczne znaczenie. Aby dobrze kształcić, potrzebny jest stały kontakt z praktyką. Powołany w ubiegłym roku konwent uniwersytetu skupia największych przedsiębiorców i marszałków województw z regionu Polski Południowej.
Stawiamy na aktywność biznesową naszych studentów. W ramach akademickich inkubatorów przedsiębiorczości zdobywają oni wiedzę, jak założyć, a potem z sukcesem prowadzić własną firmę. Pracodawcy czekają na specjalistów. Sam dyplom już nie wystarczy. Nasi absolwenci są poszukiwani na rynku pracy, a to chyba najlepszy dowód wysokiego poziomu ich kompetencji i wiedzy praktycznej. Zapraszamy więc na Uniwersytet Rolniczy.